W tym filmiku pokażę Ci, jak możemy uruchomić tryb odzyskiwania, czyli tak zwany Recovery Mode, oraz jak możemy z niego wyjść w Motorola Signature. Aby udać się do Recovery Mode, najpierw musimy ponownie uruchomić nasz telefon i wydaje mi się, że najprostszym sposobem będzie wejście do centrum kontroli tutaj, bądź szybkich ustawień. Tutaj w tym miejscu mamy oczywiście przycisk od zasilania, no i możemy nacisnąć uruchom ponownie. I teraz czekamy, aż zniknie nam ten napis i musimy nacisnąć i przytrzymać przycisk od przyciszenia. Także czekamy jeszcze sekundkę i powinniśmy za chwilę nacisnąć i przytrzymać. No i dobra, naciskamy i przytrzymujemy przycisk od przyciszenia. I trzymamy tak cały czas, dopóki nie będziemy w trybie Fastboot, czyli tak zwany Fastboot Mode. Proszę bardzo. I teraz w tym menu nawigujemy za pomocą przycisków głośności, czyli musimy nacisnąć przycisk od podgłośnienia bądź przyciszenia, aby zmienić tutaj te opcje. No i oczywiście szukamy Recovery Mode. Kiedy już mamy tutaj ten tryb wybrany, zatwierdzamy go naciskając przycisk zasilania. Teraz czekamy chwilę, nasz telefon się ponownie uruchomi i za chwilę powinniśmy widzieć martwego Androida na środku ekranu z tekstem No Command. Tak jak teraz. I jeżeli już tak się stanie, kiedy już mamy właśnie ten widok, to powinniśmy nacisnąć i przytrzymać przycisk zasilania i w momencie, kiedy będziemy przytrzymywać ten przycisk zasilania, musimy jeszcze do tego nacisnąć przycisk głośności, czyli wygląda to w taki sposób. No i teraz oczywiście już możemy puścić przyciski. Jesteśmy w trybie odzyskiwania, w tym menu nawigujemy również za pomocą przycisków głośności i oczywiście zatwierdzamy nasz wybór, to co chcemy tutaj wybrać z tej listy, z tych wszystkich opcji, za pomocą przycisku zasilania. Jeżeli natomiast chcemy wyjść z tego trybu, to wystarczy, że wybierzemy opcję Reboot System Now, czyli ponownie uruchomienie, ponowne uruchomienie telefonu. Zatwierdzamy jeszcze raz oczywiście przyciskiem zasilania i w zasadzie to tyle. Jeżeli możesz, zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.